Cześć Peter Parker, siema. Cześć Don Masno. Cześć Mefedron. Cześć Brad, siemka. Gramy w CS-a? A po co ty chcesz ze mną w CS-a grać? Kolegów nie masz czy co?
No mam, zapytałam tylko.
Ja mogę z tobą zagrać Hatłapę Klaudia, jak Kamil nie chce, ale dopiero po świętach, sat.
To hejterka jakaś Patrycja jest, wiesz? Nawet bym się nie dziwił, jakby to chłop był. Kurwa, dlaczego ja nie mam tych templariuszy? Powie mi ktoś? Bo chciałbym sobie na przykład templariuszami zagrać. DLC. Dobra, kupiłem to. DLC.
Napisałam ci, Kamil, że mogę udowodnić na DC na voice czacie. Nawet streama byś zmutował, że jestem babą, żebyś usłyszał i tyle.
Nie, bo mi się jeszcze spodobasz i... O, templariusze. Brak drużyny. Czerwoni templariusze. Na początku łatwy, bo nie wiem, czy dam radę. Może mi ktoś powiedzieć, co powinienem robić, w jakiej kolejności? Czy nikt się na tym nie gra?
Dlaczego masz 170 widzów?
Czemu? Bo starzy cię nie kochają. Kurwa, ci ludzie <laughs> naprawdę są niedojebani. Jak wczoraj miałem, kurwa, no nie wiem, na lolu 400 coś, to ścieku nie przyszedłeś i nie zapytałeś, czemu mam 400 coś na lolu, co? Ale na grę, w którą gram, kurwa, drugi raz w życiu, której nikt, kurwa, u mnie nie ogląda, to zapytasz, czemu mam mało widzów. Kurwa, jesteście tacy rozjebani, że to jest szkoda gadać. Ja się zastanawiam, co wam za krzywdę, kurwa, musieli ludzie w życiu zrobić. Jesteście tacy, kurwa, rozjebani. To jest tak, kurwa, niesamowite, że ja pierdolę. Mi to nawet przykro nie jest, jak tak pisze, że nic, a wręcz przeciwnie, kurwa, się zastanawiam, jaką kurwa to trzeba być, żeby być takim debilem, żeby takich rzeczy nie wiedzieć. To jest, kurwa, najlepsze. Ej, tu właśnie, tu miałem tartak. A gdzie oni, kurwa, tartak mają? Templariusze tartaka nie mają? Templariusze nie mają, kurwa, tartaka? Szukać owieczek. A powiedz mi, dlaczego owce są takie ważne? Wytłumacz mi proszę teraz, no nie? Właśnie, bo tego nie wiem, bo ja widzę, że jest dużo zwierzyny. Zobacz, mogę pola uprawne zrobić. A dlaczego akurat musi to być tak, a nie inaczej? Wytłumacz mi proszę, co? Bo nie wiem. Żarcia dużo dają i szybko. Czyli twierdzisz, że jedna owca da więcej mi żarcia niż powiedzmy całe stado tych kurwa jeleni?
To jest gra sponsorowana?
Dobra, Pablo też już wypierdala na permika. To była twoja ostatnia kurwa głupota, Pablo. Do widzenia, już się nie czytam. Ci ludzie są niedobri, no nie? Czemu? Bo jest debilem. Bo jeżeli jest gra sponsorowana, musisz odpowiednio oznaczyć stream i poinformować o tym widzów. Więc sugerował, że po prostu oszukuje. I powiedzmy łamie prawo. Więc niech wypierdala stąd. Jak jest debilem, to jest nie mój problem, mordo.
Dlaczego oni nie mają tartaka? Powie mi ktoś? Powie mi ktoś, dlaczego te templariusze nie mają tartaka? Czy nie? Czemu oni nie mają tego? Powie mi ktoś? Czemu oni tego nie mają? Czemu oni tego nie mają? Powie mi ktoś? Czy to jest przypadek? Czy coś się zbugowało? Czy co? Powie mi ktoś, czy nie? Już wydaje mi się, że za wolną ekonomię mam, że już powinienem mieć baraki, już powinien mieć wszystko. Ale ja nawet tartaku nie mogę zbudować. Dlaczego nie ma tartaku? Przeczytaj opis budynków, będziesz wiedział gdzie. Gdzie jest opis budynku, proszę powiedz mi. No. I gdzie tu mam napisane, dlaczego tartaku nie może być, no? Proszę, powiedz mi. Gdzie? W którym miejscu? Bo dalej nie rozumiem.
Siema, jestem w Płocku, można zbić grabę?
Nie, Krowcik, ja nie będę nigdzie, wiesz, ja teraz pracuję, ja zresztą nie robię takich rzeczy, wiesz, więc wątpię, by jakikolwiek, inaczej, wątpię, by jakikolwiek streamer zrobił coś takiego. O, będzie najprościej, jak ci tak wytłumaczę. Dobra, a powiedz mi teraz, czemu nie mam tartaka? No, ziom powiedział, czytaj opis budynków, będziesz wiedział. No to czytam. Gdzie tu jest napisane, że nie ma tartaka, bo coś tam? No chciałbym wiedzieć. No bo napisać umiał, ale wytłumaczyć już nie. Powie mi ktoś? Ale nie ma tartaku. No chciałbym wiedzieć, gdzie jest opis z tego. Malutka myszkiem lewym i nie zbuduj. Mordo, on nie ma w asortymencie. Tu powinien być budynek tartaku, w tym miejscu. I go kurwa nie ma, rozumiesz? Tu nie ma tartaku. Tam tartaka powinien być. Aha, oni nie mają tartaka. Okej, no to kurwa trochę lipa, bym powiedział.
Mammon, oni nie odkładają drewna, samo wchodzi, jak tną.
Nie odkładają drewna? Co ty gadasz? Naprawdę? Ty, faktycznie. Dziękuję bardzo. Dzięki, nie wiedziałem. Portal chwały. Ale mi się to przypomniało, no bez kitu było coś takiego w tym, w Heroesach. Ten portal.
Ty taki diabełek, to chyba Inferno zawsze grałeś, co? Hi, hi.
Wiesz co? Właśnie nie. Właśnie nie. Ja lubiłem bardzo ten. Ja lubiłem bardzo Nekropolię. Dobra, idziemy zniszczyć przeciwnika. Nie mam piechoty, więc jest lipa.
I już wiem, że robię coś źle, widzicie? Już wiem, że robię coś źle. I dlatego nie chce mi się w to grać, kurwa. Bo wiem, że robię coś źle. I mi się odechciało przez to grać, no nie? Bo miałem większą armię od przeciwnika, lepiej ulepszoną, a przegrałem ten starcie i nie wiem dlaczego. Totalnie nie wiem dlaczego. Totalnie nie rozumiem, co się stało. Zrobiłem coś źle i robię od nowa. Właśnie dlatego chciałem zagrać na kurwa, najsłabszy komp, bo ja robię coś źle, że najsłabszy komputer ma wszystkiego więcej ode mnie. Ja miałem ulepszone jednostki, dwu czy trzykrotnie, i atak, i pancerz, i tak słabsze były. Nie rozumiem tego. Dobra, i co on zrobił inaczej niż ja? Zobacz, on praktycznie nic nie miał. I nie rozumiem dlatego, o co chodzi. To mi się w chuj grać odechciało przez to. Nie no, widzę, że za wolno mi to wszystko idzie. Za wolno mi to idzie i widzę to. Za wolno mi to idzie.
Czyżby upadek króla Mammona się szykował?
Upadek twojego starego się szykował, gościu, jak coś. I twojej starej, bo niestety no nie wychowali cię. Więc no podejrzewam, że to był upadek, można by to tak nazwać. Bo ruchać się kurwa miał kto, ale już się wychować nie potrafili, co? Ja krakersy jem. Taka paczka ma 400 kalorii, a nawet całej nie jem, tylko tam 1/3. No to mało jest. Mówisz to, a pijesz Pepsi. No i chuj cię to boli. Wodę też mam i piję. Czym problem masz?
Przecież to ma tyle cukru, że zabiłoby średniowiecznego chłopa.
Widzicie, co głąb napisał? Przeczytajmy, co ma gościu. Przecież to ma tyle cukru. Podkreślam. Przecież to ma tyle cukru. Przecież to ma tyle cukru, że aż ma napisane 0 cukru. Mordo. Tyle cukru, że aż 0. Mordo. Rozumiesz? Kurwa. Oni wysyłają tu jebanych debili bezmózgich. Mówią mi idź. Mów mu to i to. Nieważne, czy to jest prawda. Oni ślepo po prostu ten, bo później odpalają laskę i wpierdalają ich gówno. To jest chore. Stary, i najgorsze jest to, że są tacy głupi ludzie, tak dają sobą manipulować, że nawet nie są tego świadomi. Rozumiesz? Nie są świadomi. Masakra, stary. Masakra. Co za głąby.
Kurwa, aż mam ochotę rankeda zagrać. Tu można kampanię grać? Król Anglii. Od frontu miast. A jest tu kurwa, żebym sobie tymi pograł? Templariuszami? Tak, nie ma, ale kupiłem DLC, kupiłem to DLC już. Kupiłem DLC Templariuszy. Właśnie to chodzi, że kupiłem. W potyczce można. Pa, Legnica. Pod Legnicą? Co jest kurwa? Więc co się stało pod Legnicą? No właśnie widzę, Mongołowie podbijali nas. No kampanię, no właśnie chciałbym po internecie chyba pograć sobie. Rankedy. Rankedy nie ma sensu, bo są spoceńce, nie wiem. A Dark już wstał, czy nie? Fioletowi templariusze od masonów. Ale mapa zjebana. Pójdę na rankedy, to mi się odechce grać? Możliwe, możliwe, no. Dobra, staram się. Ej, dobra, to co mam pierwsze budować? Napiszcie mi kolejność budowania. Dobra, nieważne. Od razu drewno, najważniejsze. Jedzenie. Ty na pewno musisz zbudować kopalnię. Czyli muszę czym prędzej na dwójkę, czyli 400 tego i 200 tego. Dobra. I które tu wybrać najlepiej? Okej, dzięki, Pyskuro, dziękuję. Proszę, pomagajcie mi, przecież nie będę na was zły, kurwa, no. No i już mnie znalazł, patrz. I co, oni nie będą w niego strzelać? Ta gra jest głupia, że nie możesz nawet dogonić czegoś takiego, ty. Rozumiesz? Ta gra jest kurwa głupia pod tym względem. I co ja mam zrobić, powiedz mi? Z takim czymś, powiedz mi, co ja mam zrobić? To jest rozumane, że gościu może jeździć i nic nie może zrobić. No i koniec jest. No i co ja mam zrobić? Jest już koniec gry. Bo nie mam wojsk. Rozumiecie, o co chodzi? No jest koniec. Nie gram w to. Mi poradzili specjaliści. Ja tą grę.
Jak on ma to hej, jak on ma. A mądra taki gość, słuchaj, a mądra. Siedzisz se z dziewczyną, a mądra siedzisz się z dziewczyną w lokalu. A mądra, a mądra tuta straszna.